Gold Battle to największe takie zawody na Śląsku.
dwudziestego piątego października Let's Dance dzieje się.
Dokładnie dwudziestego piątego października organizujemy zawody taneczne Gold Battles. To są bitwy streetowe, będzie też waacking, old styles i dwa na dwa bitwy. Serdecznie zapraszamy wszystkich. Będzie to mega emocjonujące widowisko, więc fajnie spędzić po prostu dzień, ten, tą sobotę razem z rodziną, przyjść, zobaczyć, jak wygląda taniec na najwyższym poziomie, ponieważ będą najlepsi zawodnicy z Polski, jak i z zagranicy.
Gold Battle będzie miało miejsce w Gliwicach na ulicy Chorzowskiej pięć, hala widowiskowo-sportowa. Zapraszamy wszystkich, rozpoczynamy o godzinie dziewiątej eliminację i całe wydarzenie potrwa do około dwudziestej trzydzieści.
Gold Battle to jest wydarzenie na najwyższym poziomie. Mamy sędziów z zagranicy, na przykład z Frankfurtu. Mamy gwiazdę telewizyjną Referee, która jest również bardzo, bardzo cenioną tancerką w Polsce. Pozostali sędziowie to jest również sama topka tancerzy, sędziów w Polsce. Na wydarzeniu muzyka jest grana na żywo, dlatego są D J-ki. Jedna z nich jest obecnie w Chinach, bo jest na Mistrzostwach Świata w D J-ingu. Druga D J-ka również jest w topce w Polsce. No i jest też M C Rademenes, mistrz freestylu. Wydarzenie podzielone jest na kategorie wiekowe od ośmiu do dziesięciu lat, jedenaście trzynaście lat, czternaście szesnaście lat i siedemnaście plus. Górnej granicy nie ma i wiemy, że są osoby naprawdę w różnym wieku, ale są też kategorie All Styles i Waacking, gdzie nie ma kategorii wiekowych, to znaczy, że mierzą się ze sobą osoby zarówno na przykład w wieku dziesięciu lat, jak i powiedzmy dwudziestu siedmiu w tej samej kategorii. Jest to taka kategoria Open.
Patronat honorowy nad naszym wydarzeniem obejmuje prezydent miasta Gliwice i będzie fajne jeszcze dodatkowe wydarzenie dla wszystkich kibiców koszykówki, ponieważ odwiedzą nas zawodnicy G T K Gliwice, którzy zrobią show wrzutów i wsadów do kosza, więc dodatkowa atrakcja, na którą też serdecznie zapraszamy wszystkich.
Dla zwycięzców czekają atrakcyjne nagrody pieniężne, puchary, medale oraz niespodzianki od sponsorów.
Gold Battle to największe takie zawody na Śląsku i już teraz zapraszamy na dziewiątą edycję Gold Contest, która odbędzie się już w marcu w Gliwicach.
Drodzy widzowie, zapamiętajcie, dwudziesty piąty październik, pełno energii, zabawy i atrakcji. Let's Dance!